Proszę Państwa, tak właśnie mogło wyglądać w sierpniu 1944 roku w walczącej Warszawie. Właśnie w walczącej stolicy Polski dzieje się akcja książki Rozkaz Katyński, napisanej, co ciekawe, przez amerykańskiego pisarza Douglasa W. Jacobsona. Książkę wydało wydawnictwo Bellona. To jest ciekawostka, żeby amerykański pisarz pisał książkę sensacyjno-szpiegowską osadzoną w realiach walczącej Warszawy. O co w tym wszystkim chodzi? Adam Nowak to amerykański komandos, który został zrzucony właśnie na terenie Warszawy. Spotyka tam Natalię. Natalia jest zaangażowana w ruch oporu. Oczywiście to normalne w walczącej Warszawie. I Adam i Natalia ruszają na poszukiwanie rozkazu katyńskiego, czyli tego rozkazu, który Józef Stalin podpisał w 1940 roku i który zadecydował o losie 20 tysięcy polskich oficerów. Jesteśmy przyzwyczajeni, że akcja tego typu powieści sensacyjnych, wojennych dzieje się w Berlinie, w Moskwie, wszędzie, tylko nie w Polsce, a tu jeszcze Amerykanin. Wciąż jestem pod wrażeniem. A tak naprawdę w tej znakomitej powieści, prawie ją skończyłem, mamy wszystko. Mamy wojnę, mamy miłość, mamy walkę wywiadów, wszystko to w realiach walczącej, jak wspomniałem, Warszawy i nie tylko, bo ta akcja potem się przenosi. Bardzo ciekawa koncepcja tego, co mogłoby się stać, gdyby jednak ta para znalazła ten rozkaz katyński. Na przestrzeni historii przekonaliśmy się, że nasza powojenna historia mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Może szkoda, że tak się nie stało. To była chwila bibliofila w nietypowych realiach, troszeczkę wojennych, troszeczkę tajemniczych. Do zobaczenia w następnym programie.